Chwała Bogu. Moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam naszego dzisiaj brata usługującego, pastora Antonio. Jest obecny. Witam pastora Andrzeja Bralskiego, pastora naszego zaprzyjaźnionego zboru, bez względu na to, co on znaczy zaprzyjaźniony, dla niego zaprzyjaźniony. Ale cieszymy się, że jesteś. A witam was, którzy uważacie się za gości, i witam was, którzy uważacie się za gospodarzy. Cieszę się, że Bóg daje nam ten czas, że możemy być razem na tym miejscu. Posłuchajcie, tematem przewodnim ostatnich naszych nabożeństw, wczorajszego i dzisiejszego, jest taki temat, jak definitywnie zerwać z niewolą w każdej sferze swojego życia. I nieraz jest tak, że kiedy myślimy o niewoli i myślimy o zerwaniu, to gdzieś przed naszymi oczami staje alkoholik, narkoman, nie wiem, ktoś z ulicy. Ale ja myślę, że zerwanie z niewolą nie zawsze musi być związany z tamtą częścią życia, tak, z tamtymi ludźmi, tylko z tamtymi ludźmi. Posłuchajcie, w Kościele są ludzie, którzy są zniewoleni krzesłem i boją się wstać i zacząć pracować. Są ludzie zniewoleni myśleniem, są ludzie zniewoleni strachem. A więc myślę, że ten temat nie jest tylko dla wąskiej grupy ludzi przeznaczony, ale wierzę, że każdy z nas może, wsłuchując się w te słowa, znaleźć coś dla siebie. A więc kiedy będziesz słuchał, kiedy będziesz słuchała, to nie tylko siedź i patrz na tego, który będzie mówił, ale bądź tym, który weźmie dla siebie jak najwięcej. Zagarniaj w obfitości, z obfitości tego słowa. Bądź zachłanny, bądź zachłanna. A potem, kiedy przyjdzie czas, kiedy będziesz w domu, ucz się realizować te słowa, ucz się wypełniać to słowo w swoim życiu. A wierzę, że nieraz usłyszymy o świadectwo, o wolności, której doświadczyłeś, którą doświadczyłeś przez moc naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Alleluja, chwała Ci, Królu.
Posłuchajcie, w tym wszystkim jest najważniejszy On. Nasz Pan Jezus Chrystus. Dlatego, że w Nim jest, On jest naszą ucieczką, On jest naszą mocą, On jest źródłem naszego życia. On może wszystko.
Amen?
Aleluia.
Jeżeli On może wszystko, to znaczy, że On jest godzien chwały i czci. A więc powstajmy i zawołajmy w naszej modlitwie, zanim będziemy śpiewać, zanim będziemy Go uwielbiać w naszych pieśniach, uwielbijmy Go naszą modlitwą. Halleluja! Ojcze, ja błogosławię Cię za to, że dzisiaj, Panie, dajesz nam ten szczególny czas.
Święty Król, w imię Jezusa Chrystusa wyszedł
Ja, Panie, błogosławię Cię za otwarte niebiosa nad tym miejscem.
Deus da glória, Deus de poder.
Ja dziękuję Ci, Panie, za strumienie Twojego Bożego Ducha, które wylewają się teraz, Panie, na każdego z nas.
Chwała Cię, Panie, wywyższamy Cię, Panie. Wywyższamy Cię, Panie. Wywyższamy Cię, Panie.
Ja dziękuję Ci za Twoje światło, które dzisiaj, Panie, rozpalasz przed nami, abyśmy mogli oglądać ten świat Twoimi oczami, Panie mój. Błogosławię Cię za Chrystusa Pana, za to, że On jest obecny, tak jak obiecałeś, Panie, tam, gdzie Jego Kościół staje, że On jest głową, Panie mój, która nadaje życie, sens, Panie mój, i prawdę wszystkim nam, kiedy zgromadzamy się w Twoim imieniu, Panie mój. I tak teraz razem wołamy, Panie mój, objawiaj się wśród nas, Panie, zagarniaj każdego z nas, przemieniaj nasze serca, obmywaj krwią baranka, Panie, każde z tych serc na tym miejscu, abyśmy mogli być uwolnieni, Panie mój, abyśmy mogli być czystymi, tak, abyś mógł w mocy Twojej, Duchem Twoim Świętym rozpalać nasze serca, Panie mój, rozpalać nasze życie, abyśmy żyli, Panie, chwaląc Ciebie, bo jesteś godzien, Panie, tego. O, ja błogosławię Cię, Panie mój, za Twoje słowo, które masz dla nas, Panie mój. Ja dziękuję Ci za to wszystko, Panie, co przygotowujesz teraz dla nas, dla Twojego Kościoła, Panie mój. Oto stajemy, Panie, i mówimy, Panie, przemawiaj do nas. Panie, działaj wśród nas. Niech Twoja moc i Twoja chwała objawia się, Panie, dzisiaj w Twoim Kościele, na tym miejscu. Tak, Panie, aby nikt nie był obojętny, Panie mój.
Aleluia.
Aby nikt, Panie, nie wyszedł z tego miejsca posilony i zbudowany. Panie mój, błogosławimy Cię. Niech będzie Ci, Panie, chwała i cześć w tym wszystkim, co czynić będziemy. Bo czynimy to, Panie, po to, abyś był uwielbiony i wywyższony. Chwała Ci i cześć, Panie mój. Amen. Halleluja. Śpiewajmy, uwielbiajmy naszego Pana. Otwierajmy nasze serca i pozwólmy, aby Bóg Duchem swoim Świętym wiał teraz na tym miejscu i dotykał każdego z nas.
Aleluia.
Umiłował świat, Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, Ale życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Jezus, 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 o Jezus, Jezus, Jezus. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus, Jezus, Jezus. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Jezus, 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 o Jezus, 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 Alleluja! Jezus, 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 o Jezus, Jezus, Jezus. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał.
Halleluja!
Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus, Jezus, Jezus.
Halleluja!